Witam Cię cieplutko w ten piękny dzień. Dzisiejszy temat to, co Twoje ciało próbuje Ci powiedzieć. Twoje ciało nie choruje przypadkiem, nie męczy się bez powodu, nie napina się na zapas. Ono komunikuje się z Tobą nieustannie, językiem odczuć, napięć, bólu, ciężaru, zmęczenia, bezsenności, braku energii, kołatania serca, ucisku w klatce piersiowej. To nie są błędy, to są wiadomości. Ciało często nosi to, czego system rodzinny nie był w stanie unieść. Twoje ciało bywa głosem wielu pokoleń. Choroba pojawia się tam, gdzie dusza długo nie była słuchana. To nie kara, to korekta kursu. Podświadomość zawsze odpowiada na Twoją prawdę, nawet jeśli Ty jej nie słyszysz. Twoje ciało często mówi: tu jest za ciasno, tu nie jesteś sobą, tu się zgubiłaś, tu zdradzasz swoje granice, tu idziesz wbrew sobie, tu za długo jesteś silna. Ciało nie chce, żebyś cierpiała. Ono chce, żebyś wróciła do siebie. Nie do formy, nie do normy, do siebie. Każdy ból jest pytaniem, każde pytanie jest zaproszeniem do zmiany. I dziś właśnie to zaproszenie możesz przyjąć, nie pytając, jak to uciszyć, ale pytając, co ja robię w swoim życiu, że moje ciało musi krzyczeć. Bo kiedy zaczniesz słuchać, ciało zacznie mięknąć. Nie dlatego, że coś naprawisz, ale dlatego, że wróciłaś do siebie. Usiądź wygodnie. Pozwól, aby twoje ciało odnalazło swoją naturalną pozycję. Nie musisz nic robić, nic kontrolować, niczego poprawiać. Weź powolny, miękki wdech i długi, rozluźniający wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem twoje ciało staje się lżejsze. Jakby ktoś delikatnie zdejmował z ciebie warstwę po warstwie. Napięcie, pośpiech, oczekiwania. Niech wszystko po prostu odpłynie. A teraz zapraszam Cię do posłuchania pytań otwierających świadomość. To bardzo ważne, aby nie odpowiadać na te pytania. Nie próbuj ich analizować, nie próbuj ich rozumieć. Pozwól sobie je po prostu przyjąć, poczuć, pozwolić, aby wszechświat odpowiedział za ciebie w swoim czasie, na swój sposób.
Oddychaj spokojnie i pozwól, aby każde pytanie było jak delikatne dotknięcie, jak otwierające drzwi, jak zaproszenie do czegoś większego. Nie odpowiadaj, nie szukaj, nie oceniaj. Pozwól, aby te pytania po prostu przepłynęły przez ciebie. Jak ciepły wiatr, jak światło, które niczego nie wymaga, tylko otwiera. Oddychaj i poczuj, jak twoja świadomość staje się szersza, cichsza, jaśniejsza. Poczuj, że nie musisz znać odpowiedzi, nie teraz, nie w tej chwili. Wszechświat już pracuje dla ciebie, twoja intuicja już wie, twoje serce już słyszy, a ty możesz po prostu być w spokoju, w zaufaniu, w miękkości. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i powolny wydech. Zaczynamy. Co we mnie pragnie się obudzić właśnie teraz? Jakie możliwości już stoją przede mną, choć jeszcze ich nie widzę? Co chce do mnie przyjść, jeśli tylko zrobię trochę miejsca? Jakie odpowiedzi już istnieją we mnie, zanim jeszcze zadam pytanie? Co w moim życiu jest gotowe, aby stać się łatwiejsze? Jaką wersję siebie zapraszam do istnienia? Jakie wiadomości wysyła do mnie moje ciało? Gdzie w moim życiu jest za ciasno? Jakie emocje moje ciało przechowuje? Jakie decyzje są ciężkie dla mojego ciała? Jakie decyzje są lekkie? Jaką prawdę o sobie ignorowałam? Jaką relację mogę dziś mieć z moim ciałem? Jak mogę słuchać ciała z czułością? Jak wyglądałoby moje życie, gdybym ufała ciału? Jak moje ciało reaguje na moją przyszłość? Jak moje ciało reaguje na moje relacje? Jak moje ciało reaguje na moje wybory? Jaką historię mojego ciała mogę dziś uzdrowić? Jak mogę być dla swojego ciała bezpieczna?
Jakie stare napięcia mogę dziś puścić? Jaką radość moje ciało chce dziś przeżyć? Jaką wolność daje mi bycie w ciele? Jakie granice pokazuje mi moje ciało? Jaką miłość mogę dziś przyjąć przez ciało? Jaką opiekę mogę dziś sobie dać? Jaką czułość mogę dziś zaprosić? Jaką prawdę mogę dziś uznać? Jak wyglądałoby moje ciało, gdyby było moim domem? Jakie możliwości otwierają się, gdy ufam ciału? Jaką decyzję mogę dziś podjąć z ciała? Jak mogę być bardziej obecna? Jaką przestrzeń robię na swoją duszę? Jaką relację mogę dziś uzdrowić z moim ciałem? Jaką przyszłość wybiera moje ciało? Jaką energię ma życie, które mnie karmi? Jak mogę być bardziej sobą w ciele? Jakie stare programy mogę dziś zakończyć? Jak mogę być bardziej czuła wobec siebie? Jaką miłość mogę dziś przyjąć od swojego ciała? Jak mogę być bardziej wolna? Jaką decyzję mogę dziś podjąć inaczej? Jaką radość mogę dziś zaprosić? Jaką prawdę mogę dziś wybrać? Jak wygląda życie, które mnie zasila? Jaką przestrzeń mogę zrobić na swoją prawdę? Jaką zmianę mogę dziś wybrać? Jaką relację mogę dziś pogłębić z ciałem? Jaką przyszłość wybieram?
Jak mogę być bardziej obecna w swoim życiu? Jaką decyzję mogę dziś podjąć z lekkości? Jaką miłość mogę dziś wybrać? Jaką kobietą jestem, gdy słucham swojego ciała? Od dzisiaj słucham sygnałów, które pojawiają się we mnie jako pierwsze. Wewnętrzna mądrość prowadzi mnie subtelnymi odczuciami. To, co czuję, jest dla mnie ważną informacją. Moje odczucia pojawiają się wcześniej niż myśli. Zatrzymuję się, by usłyszeć, co mówi moje wnętrze. Czuję prawdę szybciej, niż potrafię ją nazwać. Moje napięcia pokazują mi, gdzie potrzebuję troski. Oddech pomaga mi wrócić do siebie. Wrażenia w ciele są moim kompasem. Delikatne sygnały wskazują mi właściwy kierunek. Moje reakcje fizyczne są szczere i autentyczne. To, co pojawia się w środku, jest warte zauważenia. Czuję, kiedy coś jest dla mnie dobre. Czuję też, kiedy coś mnie obciąża. Moje wnętrze reaguje, zanim zdążę pomyśleć. Ufam temu, co czuję w pierwszej chwili. Moje ciało nie kłamie, pokazuje mi prawdę. Każdy sygnał jest zaproszeniem do uważności. Każde poruszenie niesie ważną wiadomość. Moje emocje wyrażają się poprzez ciało. Wewnętrzne odczucia prowadzą mnie do równowagi. Moje ciało pamięta to, czego umysł nie uchwycił. Czuję, kiedy potrzebuję odpoczynku. Czuję, kiedy potrzebuję ruchu. Moje wnętrze wie, kiedy zwolnić. Wie też, kiedy mogę iść dalej. Słucham siebie z czułością. Słucham siebie bez pośpiechu. Słucham siebie bez oceniania. Moje ciało jest moim sprzymierzeńcem. Wspiera mnie w każdej chwili. Moje ciało pragnie mojego dobra i prowadzi mnie do uzdrowienia i daje mi jasność, gdy się zatrzymuję. Moje ciało pokazuje mi, co jest zgodne ze mną i ostrzega mnie, gdy coś jest nie w porządku i reaguje na prawdę i fałsz to jest moją intuicją. Moje ciało jest moją mądrością i jest moją siłą. Moje ciało jest moją delikatnością. Moje ciało jest moją historią i jest moją przyszłością. Moje ciało jest moim domem, miejscem, które szanuję i jest przestrzenią, której chcę słuchać. Moje ciało jest pierwszym głosem, który biorę pod uwagę i prowadzi mnie do życia, które jest naprawdę moje. Ufam temu, co czuję, bo ciało wie pierwsze.
Kochana, Twoje ciało nigdy nie jest Twoim wrogiem. Twoje ciało jest Twoim najbliższym przyjacielem, takim, który nie potrafi kłamać. Ono mówi do ciebie wtedy, gdy Twoja świadomość nie chce słuchać, a dusza próbuje zwrócić Twoją uwagę na to, co naprawdę ważne. Każde napięcie, każdy ból, każdy dyskomfort jest wiadomością. Nie karą, nie słabością, lecz sygnałem. Ciało mówi: zatrzymaj się, zobacz mnie, posłuchaj siebie. Kiedy ignorujesz swoje emocje, ciało zaczyna je wyrażać za ciebie. Kiedy tłumisz złość, ciało napina się. Kiedy ukrywasz smutek, ciało traci energię. Kiedy żyjesz w lęku, ciało zamyka się, jakby próbowało cię ochronić. Twoje ciało nie próbuje cię ograniczać, próbuje cię ocalić. Pokazuje ci, gdzie przekraczasz siebie, gdzie tracisz siłę, gdzie oddajesz energię temu, co nie jest twoje. Ciało jest lustrem twojej duszy. Jeśli dusza jest przeciążona, ciało zaczyna wołać o uwagę. Jeśli dusza jest niewysłuchana, ciało zaczyna mówić głośniej. Kobieto, zapytaj siebie z łagodnością. Co moje ciało chce mi dziś powiedzieć? Może prosi o odpoczynek, może o granice, może o prawdę, której boisz się wypowiedzieć, może o miłość, którą tak długo odkładałaś na później. Kiedy zaczynasz słuchać swojego ciała, ono przestaje krzyczeć, zaczyna współpracować, zaczyna uzdrawiać się razem z tobą. Twoje ciało jest twoim przewodnikiem, twoim kompasem, twoją mapą powrotu do siebie.